Przeczytam fragment z listu świętego Jakuba Apostoła, rozdział pierwszy, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Jeżeli bowiem ktoś przysłuchuje się tylko słowu, a nie wypełnia go, podobny jest do męża oglądającego w lustrze swe naturalne odbicie. Bo przyjrzał się sobie, odszedł i zaraz zapomniał, jakim był. Kto zaś pilnie rozważa doskonałe prawo, prawo wolności, i wytrwa w nim, ten nie jest słuchaczem skłonnym do zapominania, ale wykonawcą dzieła. Wypełniając je, otrzyma błogosławieństwo. Oto Słowo Boże. I oddajemy głos naszemu księdzu.
Słuchajcie, dzień bez wyzwania dniem straconym. Kto był dzisiaj na mszy i słyszał kazanie, ten wie. Drugie wyzwanie to jest takie, że sigla do dzisiejszego fragmentu otrzymałem w czasie, jak prowadziłem różaniec dzisiaj. Więc y, można powiedzieć, że jest to kolejne wyzwanie, komentarz ad hoc. Y, mówimy o Słowie Bożym. Mówimy o Słowie Bożym. I wiecie, bardzo kluczowe, czy w ogóle kluczowe jest, myślę, żebyśmy w ogóle zrozumieli, o co chodzi, co to jest. Co to jest to tutaj? Co to jest to tutaj? Pismo Święte, czyli tak naprawdę zbiór różnych ksiąg. Każda z tych ksiąg powstawała w innym miejscu. Każda z tych ksiąg była pisana przez innych autorów. Używam liczby mnogiej, bo każda z tych ksiąg była pisana nie przez jedną osobę, tylko przez wiele osób. Dlaczego jest tak, że, że mamy akurat te księgi tutaj? Dlaczego mamy akurat te księgi? Wiecie, to jest jedno z takich pytań, które, wiecie, ja jestem tiktokowcem czy tiktokerem. Na TikToku bardzo często pojawia się pytanie, dlaczego mamy tylko cztery Ewangelie? Przecież Ewangelii jest bardzo dużo. No tak, w czasach zaraz po apostołach powstawało wiele ksiąg, które się nazywały Ewangelia. Ewangelia Tomasza, Ewangelia Judasza, Ewangelia Marii Magdaleny i dziesiątki innych. Dlaczego akurat te i dlaczego akurat cztery? I y, podstawą jest kanon Pisma Świętego. Co to znaczy kanon? Wiecie, w pewnym momencie y, biskupi zebrali się, żeby ustalić tak definitywnie, które księgi my określamy jako natchnione, a które nie określamy jako natchnione. I powiedzieli o takich czterech wyznacznikach. Skąd możemy wiedzieć, że dana księga jest natchniona?
Pierwsza to jest to, że ma pochodzenie apostolskie. Jeżeli mówimy o Nowym Testamencie oczywiście. Że ma pochodzenie apostolskie. Czyli że została napisana albo przez samego apostoła, albo przez jego uczniów. Więc wszystkie księgi, które są późniejsze, czyli które nie zostały napisane przez apostołów czy przez uczniów apostołów, one już nie wchodzą do Pisma Świętego. Dlatego więc, jeżeli na przykład słyszymy takie odkrycia przełomowe, znaleziono turbostarą księgę, Ewangelia, i jak trąbią tytuły, Kościół się nie pozbiera po tym, co tam jest napisane, to najczęściej jest tam potem powiedziane, no jest bardzo stara, bo już z czwartego wieku naszej ery. Z czwartego, co to w ogóle jest? Najstarsza Ewangelia to są tam lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte pierwszego wieku. Czwarty wiek, piąty wiek to już są nowości w porównaniu do tego, co mamy tutaj. Pochodzenie apostolskie. Drugie, że były to księgi, które były używane przez chrześcijan w czasie liturgii. Więc kiedy chrześcijanie się gromadzili, chrześcijanie pierwszych wieków, to już znali te księgi i korzystali z nich podczas mszy świętej, podczas Eucharystii. Yy, więc to jest bardzo ważne, więc mają pochodzenie naprawdę antyczne. Trzy, że są zgodne z wiarą, czyli że te księgi były, są zgodne z tym, w co chrześcijanie wierzyli. Bo powstawały księgi, na przykład są, mamy księgi, których, które są z pierwszego wieku, ale na przykład wiadomo było, że te księgi nie były używane w czasie liturgii. Były po prostu dokumentami wiary, ale nie były czytane w czasie liturgii. Więc nie, nie weszły do kanonu Pisma Świętego, aczkolwiek ich wartość jest bardzo wielka, bo mówią o tym, w jaki sposób wierzył Kościół pierwszych wieków, w co wierzył. Yy, czyli mamy pochodzenie apostolskie, używanie na mszy świętej, zgodność z wiarą i natchnienie. Czyli przez te księgi mówi Duch Boży. I to jest, żebyśmy wiedzieli, co to jest Słowo Boże, nie? Co to jest kanon Pisma Świętego. Druga rzecz jest taka, że kiedy my to czytamy, to możemy podejść przynajmniej w dwóch kierunkach. Przede wszystkim, żeby to studiować, żeby wiedzieć, co tu jest tak naprawdę napisane, a co napisane nie jest. Żebyśmy wiedzieli, co jest napisane w Piśmie Świętym, żebyśmy to znali. Wiecie, kiedy ja byłem na rekolekcjach teraz z mocnymi, to było, no z Witek jakby wielki respekt dla niego, no bo on tak rzucał siglami z głowy, nie? Tak z czaszki rzuca tam, a bo to jest Jan trzynaście trzy, nie? A to jest tam Hebrajczyków dwa pięć. Hebrajczyków, no jest taka księga, nie? Yy, więc on tak po prostu sobie rzucał i ja wiem, że na przykład ja nie jestem w stanie, bo ja zwyczajnie nie pamiętam singli, ale ważne jest być oczytanym z Pismem Świętym. Być oczytanym, wiedzieć, co tu jest napisane.
Druga jest, no drugie natomiast podejście to jest takie podejście, bym powiedział, bardziej duchowe. Bardziej duchowe, które polega na tym, żeby, że ja nie tylko czytam, nie tylko rozumiem, ale jeszcze pozwalam, żeby to mnie dotknęło. Żeby to słowo mnie dotknęło. Czyli żebym zobaczył, że ono jest, jest jakby adresowane do mnie. Co czasami oznacza, że z całego fragmentu Pisma Świętego, czy z całego pasusu, który akurat czytam, może mnie uderzyć jedna czy druga rzecz, która może nawet nie będzie jakoś bardzo odkrywcza. Ale może się okazać, że przez to, że ta nieodkrywcza rzecz jest w tym momencie, w tym momencie aktualizuje się jako pełnia Ducha Świętego, to nagle się okazuje, że to ma dla mnie jakieś bardzo ważne wezwanie. Jest Jakub, który jest mistrzem y, śmiesznych porównań, y, bo mówi o tym, no Pismo Święte jest jak takie lustro, nie? Patrzysz na to, a potem odchodzisz i w ogóle żeś zapomniał, na co żeś patrzył. I chodzi o to, że my się w Piśmie Świętym możemy przeglądać. Że to Pismo Święte ma moc, żeby coś o nas powiedzieć, coś o mnie powiedzieć. To jest ciekawe, bo zobaczcie, nie tyle, żeby mnie zmienić, ale żeby mi objawić prawdę o mnie. Trzy krótkie świadectwa moje. Pierwsze jest takie, i te trzy będą, na, będą dotyczyć rekolekcji ignacjańskich, które polegają na tym, że człowiek zostaje sam na sam ze Słowem Bożym. Pierwsze dotyczy rekolekcji, ja już kiedyś może o tym mówiłem, które miały miejsce tuż przed moimi święceniami, święceniami diakonatu, czyli pierwszym stopniem. To były rekolekcje w ogóle w pięknym otoczeniu, bo odbywały się w Loyoli, w tej Loyoli. Piękne ogrody, tam wszystkie te rzeczy, o których Ignacy, jakby każde, każde miejsce przesiągnięte ignacjańskością. A moje rekolekcje dotyczyły tak naprawdę dwóch wersetów z Pieśni nad Pieśniami. Mój miły jest mój, a ja jestem Jego. Mój miły jest mój, a ja jestem Jego. I słuchajcie, nie wiem, z pięć, sześć dni, cztery medytacje dziennie, tylko te wersety. I tylko to. Przeżarło mnie to. Przeżarło mnie to, to słowo. Mój miły jest mój, a ja jestem Jego. Yy, powiedziało, jaka jest moja tożsamość, jakie jest moje powołanie. Mój miły jest mój, a ja jestem Jego. Drugie rekolekcje, parę lat później, dużo trudniejsze.
Bo to, był tak, to były takie rekolekcje, które były trudne, dlatego że, że dotyczyły Apokalipsy. Pojechałem do Częstochowy, jeden z naszych jezuitów prowadził tę rekolekcję, rozpykał Apokalipsę, no mistrzostwo świata. No nigdzie nie spotkałem się z tak dobrym komentarzem do tej księgi. Rewelacja. Ale ponieważ były to rekolekcje, więc nie chodziło tylko o to, żeby tam zrozumieć, co jest napisane, ale żeby się tym modlić. I pamiętacie, yy, pamiętacie pewnie jeden z listów do kościołów, nie pamiętam do którego, chyba to była Laodycea, obyś był zimny albo gorący, nie zaś. Wiecie, dlaczego to, to jest napisane? Dlaczego akurat zimny i nie gorący? Dlaczego akurat letni? Przecież jak myjesz ręce, to w jakiej wodzie? No letniej. Nie, nie w gorącej, bo się poparzysz, nie w zimnej, bo to jest nieprzyjemne. Przecież akurat wszystko, co jest jakoś ludzkie, jest letnie. Nie? I on nam wytłumaczył, mówi, ta miejscowość, o której jest ta mowa, była znana z tego, że była położona nad, nad rzeką. Ta rzeka przepływała z góry, płynęła z góry. Na wysokościach, kiedy ta rzeka miała wartki nurt, była tam, były to gorące źródła w ogóle, ona wypływała jako gorąca. Natomiast kiedy wpływała do tego miasta, to była letnia. Ale uwaga, u góry, u strumienia, kiedy ona wytryskiwała ze skał, były miejsca, które były związane z, nie pamiętam dokładnie, albo z wytwarzaniem, chyba z farbowaniem czegoś, albo z wytwarzaniem skór. No w każdym razie była to rzeka bardzo zatruta. Ona była, ulegała zatruciu. I kiedy wpływała do tego miasta, była letnia, można było się wydawać, że jest najlepsza, najbardziej przyjazna, ale to była rzeka, która, którą płynęło zatrucie. Obyś był zimny albo gorący, nie zaś letni. Wcale nie chodzi o to, żebyś nie był określony, ale żebyś nie zatruwał. I wiecie, to mnie tak uderzyło, bo zobaczyłem w tym siebie. Obyś nie zatruwał. A to był taki czas, gdzie no, ja sobie, ja robiłem wiele rzeczy, żeby siebie przekonać do tego, że nie mam problemu z grzechem. Ja robiłem wszystko, żeby sobie udowodnić, że nie ma tego grzechu u mnie w moim życiu. A tu się okazało, że Pan do mnie mówi, obyś był zimny, a nie gorący, nie zaś letni, bo jesteś tą czarną wodą. Tą czarną, zgnitą wodą, która nie tylko, że, zatrut, że jest sama zatruta, to jeszcze zatruwa innych. I yy, no to mnie po prostu przeorało. Przeorało mnie. I wpłynęło radykalnie na moje życie. Radykalnie.
Trzeci moment to są rekolekcje, które były no, z miesiąc temu, bo modliłem się modlitwą Ojcze Nasz. Wiecie, Ignacy, kiedy mówi o tym, w jaki sposób się człowiek może modlić, to mówi, to weźcie sobie po prostu modlitwę, którą znacie i słowo po słowie. Módlcie się, rozważajcie słowo po słowie. I ja wziąłem słowo Ojcze i nie wyszedłem poza nie, bo mi się rekolekcje skończyły. <laughs> I nawet nie chodziło o to, że o takiego mojego ojca ziemskiego, co, co właśnie Boga, nie? Ojca. I to jest słowo, z którym też cztery medytacje dziennie przesiedziałem kilka dni. Bo ono się okazało w tym momencie dla mnie tak istotne i tak ważne. Więc kiedy mówię o tym, kiedy, tak jak rozumiem Jakuba, kiedy go czytam, to mi się przypominają te momenty. Nie? Kiedy staję wobec Słowa Bożego i ono chce mi coś o mnie powiedzieć. Czasami są to trudne rzeczy, czasami są to rzeczy inspirujące, bo takie jest Słowo, jest mieczem obosiecznym. Znaczy Słowo, kiedy w nas trafia, ono nie wraca bezowocne. Ale kiedy w nas trafia, kiedy faktycznie w nas trafia, to ono nas zmienia. I dlatego myślę, że warto jest znać to Słowo. Warto jest znać. I ostatnią rzecz, którą chcę powiedzieć, a bo jeszcze, jeszcze jedna. Na czym polega największy problem, myślę, z, naszym, z naszą lekturą Pisma Świętego, a no mianowicie, że, że nie pamiętamy. To jest w ogóle też ciekawe, ten Jakub pisze, no właśnie, spojrzał w lustro, odszedł, już nie pamięta. Nie? Po prostu spojrzał, zobaczył, a potem zapomniał. W jaki sposób ym, Żydzi i potem pierwsi chrześcijanie znali Pismo Święte? Bo je powtarzali. Bo je powtarzali. Yy, Najważniejszy moment, najważniejszy fragment dla całego, dla całego narodu wybranego to był ten moment, kiedy yy, to była ta historia o wyjściu z ziemi egipskiej. Dlatego też nie przez przypadek, oby na wieki każdy Żyd pamiętał historię swoich dziadów, którzy wyszli z ziemi egipskiej, to dlatego co roku, kiedy się rodzina gromadzi, aby zjeść baranka, to najmłodszy ma spytać najstarszego, dlaczego się tu gromadzimy? Dlaczego ten wieczór jest inny? Dlaczego to robią? Żeby nie zapomnieć. Żeby nie zapomnieć. Więc są, dobrze jest mieć takie, yy, czy o takie momenty, taką lekturę Pisma Świętego prosić, yy, taką, która nas tak uderzy, czasami może nawet przeora, ale do której warto wracać i którą nie można zapomnieć.
Ja chcę się podzielić jeszcze jednym fragmentem moim. Oczywiście nie pamiętam sigli, dlatego sobie sprawdziłem. To jest Marek trzy, trzynaście, czternaście. Marek trzy, trzynaście, czternaście. To jest, to są dwa wersy, które sobie wpisałem na obrazek prymicyjny. Więc z jednej strony była twarz Pana Jezusa, bo to jest taki obrazek, który jest dla mnie najważniejszy, taki obraz, który jest dla mnie najważniejszy, a z drugiej strony były tak, to jest Marek. Potem wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do niego. I ustanowił dwunastu, by mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki. Wiecie, dla mnie każde to słowo, każda ta fraza niesie za sobą ogromne znaczenie. Wszedł na górę i przywołał do, przywołał do siebie, nie, przywołał do siebie tych, których sam chciał. Nie przez przypadek, sam chciał. A oni do niego przyszli. W tym też jest moja decyzja. I ustanowił ich, by mu towarzyszyli. Nie po to, żeby było efektywniej, nie po to, żeby było, nie wiem, lepiej, ale żeby być razem, bo chcę z nimi dzielić swoje życie. I potem, aby ich mógł wysyłać na głoszenie nauki. Tego wstańcie proszę wszyscy. Uwielbiajmy naszego Boga, który jest wielkim Panem, który nas powołuje do tego, który, yy, który chce przez swoje słowo do nas mówić. Panie, uwielbiamy Cię, bo Ty w swoim słowie jesteś ciągle obecny. Ty do nas ciągle mówisz, nie porzucasz nas. Przez wieki i od wieków mówisz do swojego Kościoła, przypominasz o swojej miłości. Panie, błogosławię Cię, błogosławię Cię, bo wielu, bo wielu dzięki Twojemu słowu odnalazło słowo życia. Wielu dzięki Twojemu słowu, dzięki kontaktowi z Twoim słowem, Ty doprowadziłeś do, do, do spotkania z Tobą, do miłosierdzia. Pozwoliłeś pojednać się, pojednać się między nami, pojednać się z Tobą. Panie, błogosławię Cię, bo Ty jesteś ciągle obecny. Błogosławię Cię, Panie, bo Ty jesteś wielkim Bogiem. Za Twoje słowo bądź uwielbiony, Panie.
Panie, bądź uwielbiony w tym, że poznając